Największa sensacja w europejskiej piłce. Mjallby, czyli klub z wioski rybackiej liczącej tysiąc pięćset mieszkańców, został mistrzem Szwecji. W przyszłym sezonie zagra w eliminacjach Ligi Mistrzów. Tego sukcesu dokonał, mając osiem razy mniejszy budżet od krajowego potentata, czyli Malmö. Ta historia jest niesamowita z wielu powodów, choćby dlatego, że w dwa tysiące piętnastym roku klub wisiał nad przepaścią. Wydawało się, że może nawet przestać istnieć. Dzięki jednak dobremu zarządzaniu zarówno pod względem sportowym, jak i finansowym udało mu się wrócić do elity. Rok temu zdobył piąte miejsce, co było powtórzeniem najlepszego wyniku w historii. Sezon później został mistrzem. Mało tego, dodatkowo pobił rekord, jeśli chodzi o liczbę zdobytych punktów w jednym sezonie. Przez całe rozgrywki przegrał tylko jeden mecz. Warto więc zagłębić się w tę historię. Jeśli chcecie poznać ją szczegółowo, serdecznie zapraszam do całego materiału na moim kanale.